Witaj w medytacji, która jest trzecia w naszym cyklu Czułość leczy. Ja nazywam się Daria Dahl i prowadzę Czuły Rozwój. I zapraszam Cię do tego, żebyś przygotowała sobie dzisiaj przed medytacją kartkę i długopis, bo przyda Ci się po medytacji do zapisania, a także takie dobre miejsce do, do właśnie pomedytowania. Usiądź sobie wygodnie, ale miej plecy wyprostowane. Spróbuj się nie kłaść, jeżeli to jest możliwe, a raczej aktywnie być w tej medytacji. Zamknij oczy i weź głęboki wdech. I wydech. I tak z pięć razy. Wdech i wydech. Poczuj, że z każdym wdechem wdychasz takie morskie powietrze, jakbyś była nad morzem. I wydychasz. Wdech i wydech. I zobacz teraz razem ze mną, że dotykasz piasku. Jesteś na plaży. Może masz swoją ulubioną plażę i właśnie możesz się na nią przenieść, a może po prostu będziesz sobie wyobrażała tę plażę razem ze mną. Poczuj ten piasek i poczuj, jaki on jest. Czy ten piasek jest zimny, czy ciepły? Dobrze ci się po nim chodzi, czy nie? Delikatny, czy może taki szorstki? Jaki jest? Popatrz teraz na fale. Jakie są te fale? Mocne czy spokojne? Morze jest dzisiaj wzburzone, czy raczej łagodne? I oddychaj. Jak się czuje twoje ciało? Jak się masz w swoim ciele? Zapytaj swoje ciało, dokąd mnie dzisiaj prowadzisz? Do jakiego tematu mnie dzisiaj prowadzisz? I poczekaj na odpowiedź. Cały czas oddychając.
Do jakiego tematu mnie dzisiaj prowadzisz? Pozwól ciału odpowiedzieć. I jak masz już ten temat, to wyobraź sobie, że siadasz na piasku. Wybierz takie dobre, bezpieczne miejsce. Siadasz na tym piasku i patrzysz sobie na morze. Wpatruj się w jeden punkt. Jak ci jest? Jakie jest morze? I poproś to morze o, wy- o odpowiedź. Zadaj pytanie dotyczące tego, co twoje ciało ci dzisiaj, do czego twoje ciało ci dzisiaj prowadzi i zadaj morzu pytanie, cały czas oddychając. I zobacz, że z wody wypływa butelka. <laughs> Na brzegu pojawia się butelka, a w niej jest list. Podejdź do tej butelki, zobacz ją, otwórz i wyciągnij list. Jak się czujesz, kiedy to widzisz? Jak się czuje twoje ciało? Przypomnij sobie, jakie pytanie miałaś do morza. I rozwiń tę kartkę i przeczytaj odpowiedź. Co tam jest napisane? Co podpowiada ci intuicja? Jeśli dostałaś odpowiedź, to zabierz tę kartkę ze sobą I wyjdź z tej plaży. Kieruj się w kierunku domu. A jeśli nie dostałaś tam odpowiedzi albo nie do końca ją rozumiesz, to włóż ją z powrotem do butelki i wyrzuć butelkę do morza z takim przekazem czy z taką intencją zaufania. Możesz nawet powiedzieć sobie: ufam ci, ufam ci życie. I wrzuć z powrotem tę butelkę i poczekaj na kolejną odpowiedź. Teraz również idź z plaży i wróć do domu. Jak się czujesz z tą odpowiedzią, która przyszła? Jak się czujesz z tym, że może potrzebujesz zaufać i poczekać jeszcze na odpowiedź cierpliwie? Dzisiaj zachęcam nas do tego popatrzenia do środeczka, do tego, żebyś zobaczyła, że w tobie są wszystkie odpowiedzi. Potrzebujesz posłuchać swojego ciała, potrzebujesz posłuchać swojego serca i potrzebujesz usłyszeć swój umysł. Sprawdź, jak się masz, jaka jest twoja prawda i sprawdź, zobacz, że tam wszystkie odpowiedzi są w tobie. Weź głęboki wdech i wydech. I poczuj teraz swoje ciało, tu gdzie siedzisz. Poczuj, jak się masz, jak się mają twoje stopy, twoje łydki. Czy dobrze i wygodnie siedzisz na swoich pośladkach. Poczuj z powrotem całe swoje ciało. Poczuj swój język i swoje oczy. I jeszcze raz połóż rękę na sercu i wypowiedz to zdanie. Ufam Ci życie. Ufam Ci życie. Weź głęboki wdech i wydech. Otwórz oczy i zapisz odpowiedź. Może też to zdanie ufam Ci życie zapisz.
Dziękuję Ci za medytację. Jeżeli zechcesz się podzielić swoim pytaniem albo swoją odpowiedzią, przekazem z Twojego środeczka i z Twojego wszechświata, to bardzo zachęcam Cię do komentarza. Zapraszam Cię też na ósmego marca i czternastego, i trzynastego marca i siedemnastego marca na bezpłatne webinary, gdzie będziemy uzdrawiać i jeszcze bardziej patrzeć na naszą kobiecość, na naszą zamrożoną kobiecość, na naszą relację z mamą i na narcyzm w rodzinie. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia.